Słuchajcie, Nissan Qashqai, wtryski zrobione, piezoelektryki i jak ja odpowietrzam, już Wam pokazuję. Najpierw sobie robię identyfikację, spisuję kody wtrysków, gdzie który wtrysk był, czyli tutaj pierwszy cylinder jest liczony od sprzęgła, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty cylinder. Wkładam w te same miejsca, bo już wiem, gdzie jest ten, ale te wtryski mają nadane już nowe kody, bo przeszły przez specjalistyczną maszynę i nadają się do założenia. Mają wymienione końcówki wtrysków, są kompleksowo zrobione i będziemy za chwilę auto palić. Nadmiary mamy założone wszystkie, wtryski przykręcone, nowe podkładki oczywiście, nowe o-ringi i będziemy teraz tak, założymy kolektor ssący, postaramy się go nie palić z plaka. Wtyczki będziemy mieć wszystkie odpięte. Tak jak mówię, założymy kolektor ssący, bo najpierw idzie kolektor, a później wtyczki. I tak, rureczki mamy pozakładane, tu mamy dokręcone dziewiętnastką, a tutaj mamy lekko chycone, bo sobie przelejemy teraz te wtryski bez zapinania wtyczek na razie. Jeszcze założę kolektor ssący, no bo będzie nam rozrzucać olej, jak auto zapali. Kolektor ssący, element kolektora ssącego można to nazwać. Tu macie tak samo odmę i już mamy zakręcony. Dokręcę na dwie śruby i będziemy odpalać. Później jak wszystko już będzie dobrze, skręcimy wszystko po prostu, tak jak się mówi, do kupy. No, kolektor mamy chycony, element kolektora ssącego. Popuszczone mamy te siedemnastki tutaj, raz, dwa, trzy, cztery. Wołamy sąsiada, nie wiem, żonę, kogo chcecie, możecie spróbować sami. Kręcimy autem, pokaże się nam tu ropa, tu na wszystkich dokręcamy, zakładamy wtyczki i odpalamy auto. Tutaj mamy tak samo pompkę ręczną, możemy pompnąć jeszcze parę razy. No i co, idziemy do środka, zaczniemy troszkę kręcić, pokaże się paliwko, dokręcimy. No i założymy wtyczki i będziemy palić. Powinno zapalić na starych kodach, później dopiszemy nowe. Kręć! Patrzymy, czy się pokaże ropa. Jeszcze raz. Ropa nam się pokazuje już. Jeszcze raz. Dobra. Tu mamy ropę elegancko. O, delikatnie. Jeszcze raz. Dobra. No to co, rury pozakładane, odpowietrzone, później się to umyje, wtyczki założone, idziemy do auta. Pierwszy odpał. Och. Od strzała. Samochód odpalił od strzała.